No to super majówka, kolejny rok, rok już tutaj jesteśmy z księdzem Szymonem. Super organizuje imprezy dla dzieciaków i nie tylko, bo jak widać całe rodziny super spędzają czas, pogoda zamówiona, no czego chcieć więcej. Super.
Bardzo fajnie i rzeczywiście może trochę trasa długa jest, ale tak to, to bardzo fajnie.
Majówka należy do udanych, bardzo dużo atrakcji dla dzieci, dla młodzieży, nawet dla dorosłych. Świetna zabawa, także bardzo miły sposób na spędzenie wolnego czasu. Pole-, polecam bardzo.
No więc ogólnie u księdza jest bardzo fajnie, fajne nagrody, bardzo fajna trasa, bardzo miły jest też ksiądz i w ogóle wszystko jest, picie, jedzenie, co tylko dusza zapragnie.
Podoba się.
Tak, bardzo.
Dzień dobry widzowie. Na majówce jest super. Bardzo wiele atrakcji. A teraz oddaję głos Weronice.
Ym, Jest bardzo fajnie, ładna pogoda, grzeje się, ym, słońce jest, mamy różne zabawy, lody. Cieszę się, że są lody, jest dużo zabaw, że y, są losowania i takie fajne nagrody.
Fajnie. Mamy pogodę, co nie? Jest su super nagrody ksiądz przyszykował. I co jeszcze jest? Zjeżdżalnia. Jest dużo dzieci. Chłopaki grają w piłkę.
Majówka rowerowa organizowana przez księdza Szymona ma już swoją tradycję, swoją historię. To już jest kolejny raz, gdzie rzeczywiście z każdym rokiem przybywa coraz więcej uczestników. To naprawdę jest bardzo dużo dzieci. Odeszli od komputerów, odeszli od e, swoich smartfonów, którzy chcą spędzić czas w, wśród swoich znajomych, wśród swoich kolegów, przyjaciół. I to naprawdę cieszy, bo on, ten czas jest dzisiaj trudny dla młodzieży, jak również i dla nas starszych. I takie dni naprawdę są ważne, żeby się jednoczyć, żeby być z sobą, żeby się cieszyć sobą. Dlatego też podziękowania dla księdza Szymona za to, że mu się chce, że ma taki dar do tego, żeby organizować, jednoczyć społeczeństwo, a szczególnie młodych ludzi z sobą. I ten właśnie dzień dzisiejszy, gdzie, gdzie spędzamy aktywnie, naprawdę jest tego przykładem, że można, że warto. I naprawdę chylę czoła przed księdzem Szymonem za to, że, że, że po prostu potrafi tak zjednoczyć ludzi i zjednać ludzi i zgromadzić w jednym miejscu i podczas jednej imprezy.